Siema widzowie, widzę, że wchodzi wam mój materiał, yy, mój content i dziękuję za takie mocne zaangażowanie pod moim poprzednim filmikiem o oleju zero W dwadzieścia do silnika. O tą burzę komentarzy i tych wszystkich specjalistów. No to dzisiaj co? Dzisiaj dolewam płynu do spryskiwaczy i dolewam płyn zimowy. Taki tutaj znalazłem, taki o, takie coś. Bo podobno zimowy płyn lepiej zmywa owady z szyby, no i ten spirytus i to wszystko lepiej czyści szyby, nie? No to zobaczymy. No i mamy tu elegancko nasz płyn. Taki jakiś o, perfekt zimowy. To niebieskie i to niebieskie. Zaraz my tu sobie wlejemy i zobaczymy, czy to się nadaje, czy się nie nadaje. No i jest, jak to się mówi, zalane pod korek. Zaraz wsiądziemy do auta, zobaczymy, jak się myje szyba. No jesteśmy już w autku i znowu kontrola spalania. Dzisiaj Kraków stał cały dzień, kurde, jakieś korki, nie korki, no to siedem jeden mi zeżrał. I co, myjemy szybę. No powiem wam, że jest spoko, nie? Czysta. A jak tam u was? Jaki płyn używacie latem? <laughs>